Tak?
Aha.
To jedziemy do
Tu
Babku to tam
Poniedziałek.
Poniedziałek.
Musiał
Poniedziałek.
I trzeba było czekać i tydzień.
Taki A to robiłem jak kupiłem to
Jak to to, to i tam najeżdżałem i to nie leża.
tam i czekam i to jeszcze tak i
A jak tam to tam, a i teraz
I I przecież ja
A Pan Bóg pozorny.
W imię Jezusa.
Wesłę służność składamy.
O Jezu, o Jezu,
Nasz Twej litości
przyzywamy,
O Zbawicielu drogi, chwała niech będzie zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu. Chwała niech będzie zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Wspominamy dziś w liturgii świętego Jana z Dukli, prezbitera. Święty Jan urodził się w Dukli w roku 1414, wstąpił do zakonu franciszkanów konwentualnych i wyświęcony na prezbitera pracował w różnych klasztorach Małopolski. Pod wpływem świętego Jana przez większość swojego życia pracował we Lwowie jako gorliwy spowiednik i kaznodzieja. Był wielkim czcicielem Matki Bożej i pokornym sługą ludzi. Zmarł we Lwowie 29 września 1484 roku. Do jego grobu spieszyli wierni różnych obrządków. Jego relikwie od 1974 roku są przechowywane w Dukli. Przez wstawiennictwo dzisiejszego patrona zanośmy do dobrego Boga nasze intencje, z którymi dzisiaj przybyliśmy na tę mszę świętą. W sposób szczególny polecamy pierwszej za zmarłego Józefa Basiurka, intencja od rodziny Dziurów, Tadeusza z żoną, druga za dusze w czyśćcu cierpiące, trzecia intencja Bogu wiadoma. Stańmy w prawdzie przed Panem i przeprośmy Go za wszystkie nasze grzechy, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć tę najświętszą ofiarę.
Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Boże, Ty obdarzyłeś świętego Jana z Dukli prezbitera cnotami wielkiej pokory i cierpliwości. Spraw, abyśmy naśladując jego przykład otrzymali podobną nagrodę. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen. Czytanie z księgi proroka Ozeasza. To mówi Pan. Wróć, Izraelu, do Pana Boga Twojego, upadłeś bowiem przez własną Twą winę. Zabierzcie ze sobą słowa i nawróćcie się do Pana, mówcie do Niego: przebacz nam całą naszą winę, w ten sposób otrzymamy dobro za owoc naszych warg. Asyria nie może nas zbawić. Nie chcemy już wsiadać na konie, ani też mówić: nasz Boże, do dzieła rąk naszych. U Ciebie bowiem znajdzie litość sierota. Uleczę ich niewierność i umiłuję z serca, bo gniew mój odwrócił się od nich. Stanę się jakby rosą dla Izraela, tak, że rozkwitnie jak lilia i jak topola rozpuści korzenie. Rozwiną się jego latorośle, będzie wspaniały jak drzewo oliwne, woń jego będzie jak woń Libanu. I wrócą znowu, by usiąść w mym cieniu, a zboża uprawiać będą, winnice sadzić, których sława będzie tak wielka jak wina libańskiego. Co ma jeszcze Efraim wspólnego z bożkami? Ja go wysłuchuję i ja nań spoglądam. Ja jestem jak cyprys zielony i mnie zawdzięcza swój owoc. Któż jest tak mądry, aby to pojął, i tak rozumny, aby to rozważył? Bo drogi Pana są proste, kroczą nimi sprawiedliwi, lecz potykają się na nich grzesznicy.
Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Usta me będą głosić Twoją chwałę. Usta me będą głosić Twoją chwałę. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej, w ogromie swej litości zgładź moją nieprawość. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Usta me będą głosić Twoją chwałę. A Ty masz upodobanie w ukrytej prawdzie, naucz mnie tajemnic mądrości. Pokrop mnie hizopem, a stanę się czystym, obmyj mnie, a nad śnieg wybieleję. Usta me będą głosić Twoją chwałę. Stwórz, o Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha swego. Usta me będą głosić Twoją chwałę. Przywróć mi radość z Twojego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ofiarnym. Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Usta me będą głosić Twoją chwałę. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Duch Święty wszystkiego was nauczy, przypomni wam wszystko, co wam powiedziałem.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich apostołów: Oto ja was posyłam jak owce między wilki. Bądźcie więc roztropni jak węże, a nieskazitelni jak gołębie. Ci przed ludźmi będą was wydawać sądom i w swoich synagogach będą was biczować. Nawet przed namiestników i królów będą was wodzić z mego powodu na świadectwo im i poganom. Kiedy was wydadzą, nie martwcie się o to, jak ani co macie mówić. W owej bowiem godzinie będzie wam poddane, co macie mówić, gdyż nie wy będziecie mówili, lecz Duch Ojca waszego będzie mówił przez was. Brat wyda brata na śmierć i ojciec syna.
Dzieci powstaną przeciw rodzicom i o śmierć ich przyprawią. Będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia, lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Gdy was prześladować będą w tym mieście, uciekajcie do innego. Zaprawdę powiadam wam, nie zdążycie obejść miast Izraela, nim przyjdzie Syn Człowieczy. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wspominając świętego Jana z Dukli, módlmy się do Zbawiciela w intencjach naszych i całego świata. Za wszystkich duchownych, by przez gorliwą pracę duszpasterską głosili dobrą nowinę o Bożym miłosierdziu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za ludzi długo nie przystępujących do sakramentu pojednania, by korzystali z tego źródła łaski. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za rodziny, by stawały się wspólnotami, w których Jezus będzie prawdziwie obecny. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za zmarłych w tej mszy świętej szczególnie polecajmy zmarłego Józefa, dusze w czyśćcu cierpiące, by dostąpili Bożego przebaczenia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za naszą wspólnotę eucharystyczną, byśmy wzajemnie się wspomagali w pełnieniu woli Bożej. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, Ty powołałeś świętego Jana z Dukli, by służył Ci całym swym życiem za jego wstawiennictwem. Prosimy Cię, byś wysłuchał naszych próśb i spełnił je, jeśli taka będzie Twoja wola, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Wszystko Tobie oddać pragnę.
I dla Ciebie tylko żyć. Chcę
Cię, Jezu, kochać wiernie, dzieckiem Twoim zawsze być. Serce moje weź, niech Twą śpiewa cześć. Serce moje, duszę moją, Panie Jezu, weź. Serce moje weź, niech Twą śpiewa cześć. Serce moje, duszę moją,
Panie Jezu, weź. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Panie nasz Boże, przyjmij tę zbawienną ofiarę, która świętemu Janowi z Dukli dała pokorę i cierpliwość w przeciwnościach i oddal od nas ducha wyniosłości, abyśmy dzięki Twojej łasce mogli zostać wywyższeni w wiecznej chwale. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy nieustannie wysławiali Ciebie, Wszechmogący Wieczny Boże, i Tobie za wszystko składali dziękczynienie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Z radością oddajemy cześć świętemu Janowi, którego dałeś swojemu ludowi jako gorliwego pasterza. Jego przykład umacnia nas w dobrym życiu, jego słowa nas pouczają, a jego wstawiennictwo wyprasza nam Twoją opiekę. Dlatego z chórami aniołów i świętych głosimy Twoją chwałę razem z nimi wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej, Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Adamem oraz całym duchowieństwem.
Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o zmarłym Józefie, o wszystkich duszach w czyśćcu cierpiących, o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, świętym Janem z Dukli, patronem dnia dzisiejszego i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Pouczeni i posłuszni Jego słowom ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo
i potęga i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godzien,
abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Jezu miłości Tej, ukryty w hostii tej, wielbimy cud,
Że się
pokarmem stał,
żeś nam swe ciało
dał, żeś skarby łaski zlał na wierny lud, żeś się pokarmem stał, żeś nam swe ciało
dał,
żeś skarby łaski zlał na wierny lud. Dla biednych stworzeń Twych, co ostrzem grzechów swych zraniły Cię, włócznią, co w boku tkwi, otwierasz serca drzwi,
by Twojej boskiej krwi obmyły się.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie udzielasz nam swojej mocy. Spraw, abyśmy za przykładem świętego Jana z Dukli zawsze szukali przede wszystkim Ciebie i wśród świata nosili w sobie wizerunek Chrystusa zmartwychwstałego, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Święty Michale Archaniele, módl się
za nami.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Pobłogosław Jezu drogi.
Ty, co serce
Kochaj,
niechaj skarb ten cenny
drogi, na wieki wieków posiadają. Niechaj
Skarb
drogi,
na wieki wieków posiadają.